My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you
Hej, witajcie, ja jestem Arkkowy, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie oczywiście y, układać klocki, tak jak widać po miniaturce. Mamy o to chodzi, znaczy o to chodzi, y, mamy klocki LEGO-Minecraft z tym takim chłopem, który tutaj y, handluje i mamy te takie dwie lamy, więc ogólnie będziemy mieć fajne recenzje. Jeszcze mamy jeszcze jedne klocki LEGO-Minecraft, ale to już w następnym odcinku, więc strzelcie tu łapkę, dajcie suba na, tutaj na dole, wpadajcie na Instagrama oczywiście, no i yy, co jeszcze? No i wpadajcie wszędzie oczywiście i dajcie łapkę tutaj jeszcze. Ile łapek musicie w górę zostawić i... Aha, to, to dwie łapki musicie wbić tutaj. Czajcie. Musicie wbić dwie łapki w górę, więc wbijajcie. I jeszcze zobaczmy, czy musicie, czy może musicie zostawić suba. Oczywiście ja was zachęcam do subskrybowania kanału, ale zobaczymy, czy koło fortuny chce, żebyście zostawili suba. Nie. No na krawędzi, widzicie to? Widzicie to? Na krawędzi. Na krawędzi jest normalnie, nie, no ja zaraz nie wytrzymam. Yy, dobra, no to mamy tak. Mamy tutaj Minecraft, jest yy, od ośmiu lat, to jest zestaw dwa jeden jeden sześć siedem. I tutaj mamy tak, yy, pana, który chodzi z lamami, mamy dwie lamy, Steve'a, no i szkieleta. I mamy taki, taki jakby bazar i tutaj właśnie ten szkielet jest ukryty. Mamy takie coś. Przechodzimy dalej i mamy tak, szkieleta, Steve'a, lamę, podróżnika i lamę. No i oczywiście, no najważniejsze to jest ten właśnie yy, chłop z ten, co chodzi z tymi, tymi lamami. I tutaj, no tutaj jak, tak jak to zawsze wygląda. No i tutaj mamy scenki, mamy T N T, które wystrzeli, yy, strzela. Mamy coś takiego, co się obraca. No i mamy tych właśnie ludziczków. No dobra, otwieramy. Otwieramy. Czekajcie, bo jedną ręką to tak nie za bardzo, żeby otwierać. Dobra. O, dobra, otworzyliśmy. I ogólnie w środku, no, są tam saszetki, więc otwieramy i wyciągamy. I mamy pierwszą saszetkę, numer jeden. No i jest tam trochę klocków, są jakieś takie yy, postawki. O, i widzę lamę.
Lamę tutaj jest. To jest lama, widzicie to? To jest lama. Śmiesznie wygląda. Mamy ciałko Steve'a. Nóżki Steve'a tutaj są. Miecz widzę, że jest. Ogólnie jest ciekawie. Yy, zaglądamy dalej. I mamy pudełeczko numer dwa. Znaczy pudełeczko, saszetkę numer dwa i tutaj są te małe nóżki. Więc tutaj pewnie będzie ten, o, jest to ciałko. Tak to wygląda z przodu. No, coś tam jest. Ale ogólnie jest zarąbiście. Idziemy dalej i tam chyba została instrukcja. Tak mi się wydaje. Wyciągamy. O, i została sama instrukcja. O kurde. Dobra. Mamy instrukcję. Tutaj taką piękną. Mamy, o, tutaj lamy najpierw i mamy tutaj kod do zeskanowania, nie wiem po co, chyba że taką instrukcję jakbyśmy chcieli yy, na telefonie sobie odpalić. Jakbyście, jakby gdzieś się wam zgubiła, to możemy na, zawsze można na telefonie odpalić, tylko trzeba skaner mieć. I tutaj są już właściwości, które tam powinna ta budowla robić. No i tutaj mamy jeszcze inne zestawy i popatrzmy, mamy tutaj panią pszczelarz, która ma elytrę. Mamy yy, Alex z creeperem i świnkami i z domem świń. I mamy Steve'a w kopalni z pająkiem i szkieletem i ze slime'em. No i ten nasz zestaw. Więc ogólnie jest ciekawie. Tutaj wam pokażę numer zestawów, żebyście mogli sobie tutaj zakupić te zestawy, jakbyście chcieli. No i tu mamy tego śmiesznego ludka. No dobra, to my przechodzimy do recenzji i widzimy się teraz na timelapsie. Dobra, ja już skończyłem i ogólnie chciałbym powiedzieć, że naprawdę fajna budowla i budowałem to dwanaście minut tam z kawałkiem i naprawdę przyjemnie mi się budowało. I chciałbym wam powiedzieć, że ta budowla to jest, niby jest mała, ale jest taka klimatyczna.
Eee, zajmiemy na chwilę figurki stąd i trochę wam opowiem o tej, y, oczywiście o budowli, jakie funkcje ma i no, ogólnie tak, y, ta właśnie y, budowla, czyli ten taki domeczek jakby tego pana, który tam sprzedaje, ma taką funkcję, że ma i nie ma, nagle się skończyły, czajcie. Można sobie obracać, że ma, nie ma, ma, nie ma, nie ma, ma. I ogólnie mi się to podoba. Mamy tu taki ksa-, ksacz, krzaczek. Mamy tutaj pochodnie tak jakby z klocków. Mamy tutaj taki jakby wejście do kopalni. I druga funkcja tej właśnie zabawy to jest właśnie, mamy tutaj takie czerwone coś, mamy T N T. Tutaj T N T jest wsadzone i wybucha. Czekajcie, bo mi w-, wpadło. O Jezu. No. I ogólnie fajna ta funkcja i nagle mamy przejście dalej do kopalni i można byłoby teraz to rozbudowywać ogólnie. Ale jest fajnie, tak? No, więc ja to włożę z powrotem. Pyk. O. I funkcję już znacie tej budowli. I ogólnie naprawdę jest fajna, tylko szkoda, że ten tutaj nie ma takich płaskich, że takie byłoby takie fajne, takie gładziutkie, tylko są takie wypuknienia tak jakby. Ale nic. Przejdźmy teraz do figurek. Yy, zaczniemy od może zwierząt. Naprawdę mi się podoba. Lamy te podobają, ale chciałbym zwrócić na jedną rzecz. Patrzcie na ich twarze. Na ich dziuby. Na to, to coś. Czy to wygląda jak druga twarz? Ten nos, yy, usta i te dziurki od nosa wyglądają identycznie jak normalnie twarz. Mógłbym to po prostu wyjąć i wkleić do bałwana jakiegoś. Oczywiście białej wersji, bo tutaj bardziej widać ten, tak jakby tutaj to było, bardziej by się nadawało do mm, bałwana, ale ogólnie nadruki mają fajne, fajnie to wygląda, to taki co mają tutaj, tutaj tak samo. Ta ma właśnie takie coś, a ta ma tak jakby takie bru-, taką brudkę, takie te. Ech, szkielet, no szkielet jak szkielet, ma takie właśnie te yy, dziury takie wszędzie, żeby był jak szkielet wyglądał. No i co? Czekajcie, bo mi głowa tutaj taka, o, no, jest lepiej. Twarz ma nawet, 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 te nadruki są fajne nawet. Yy, mamy tutaj s-, łuk, no i tyle w szkielecie. Mamy oczywiście Steve'a, czyli naszą główną postać w całej grze. No, Steve jak Steve, ja mam już chyba ich z dziesięć tych Steve'ów. Naprawdę. Steve jest prawie w każdym tym. Zesta-, przepraszam, w zestawie każdym prawie. I ma miecz też taki kamienny, no i mamy tego handlarza. Powiem wam, że handlarz z Minecrafta, wkleję wam tu obok niego, że handlarz z Minecrafta wygląda inaczej. No sobie zobaczcie nawet sami. No teraz tego nie widzę, no więc wam nie powiem, ale ogólnie wygląda inaczej.
No ale też ma nawet fajne nadruczki. No, podoba mi się. Szkoda, że tutaj na tym nosie nie ma tego, nadru-, tego, tej farby nałożonej tutaj. Tylko jest to niebieskie, ale co poradzić. No. I ogólnie zestaw mi się podoba, więc ja już tutaj wszystko powkładam i kończę ten film. Yy, zestaw oceniam na takie osiem na dziesięć, bo naprawdę dobry ten zestaw jest, fajny. Zwierzątka mi się najbardziej podobają z Minecrafta. Minecraftowe zwierzęta są takie słodziutkie. Mi się tak podobają z Minecraft, z Minecrafta zwierzęta, że to normalnie szok. Więc yy, wiecie co robić, subskrybujcie kanał tutaj na dole, zostawcie łapkę w górę. Dwie łapki w górę i następny film oczywiście, tak yy, Koło Fortuny tutaj kazało, że dwie łapki w górę, no i następny film. Zostawcie su-, suba, ale w sumie to nie zostawcie, bo Koło Fortuny powiedziało, że nie, ale zostawcie suba, tak? Dla mnie. Koło Fortuny się nie liczy tutaj dla nas. No i co? Cześć!